Każdy, kto choć raz musiał zgłosić się na izbę przyjęć chrzanowskiego szpitala, wie, że nie jest to przyjemne. Nie chodzi tu tylko o schorzenia, z jakimi się tam udajemy, ale czas oczekiwania na decyzję lekarza. Czasem pacjenci muszą czekać po kilka godzin, nawet gdy tylko mają być przyjęci na oddział.
Mamy świadomość, że tam był taki zator, jeśli chodzi o przyjęcie do szpitala i pacjenci nieraz to różnie odbierali, no bo każdy chce jak najszybciej być przyjęty do szpitala, a było tam takie wąskie gardło.
Dziennie na izbie przyjęć obsługiwanych jest około stu pacjentów. To wbrew pozorom nie tak mało. W wielu przypadkach trzeba im wykonać badania diagnostyczne, co trwa, lub na przykład zszyć rany. W pierwszej kolejności obsługiwani są oczywiście pacjenci z wypadków i w stanach zagrożenia życia. Pozostali muszą czekać. Zresztą w niektórych przypadkach pojawiają się tu osoby, których schorzenia nie kwalifikują ich do wizyty na izbie przyjęć, bo zgłosili się na przykład z katarem.
Jest dużo osób, które w ogóle nie powinny trafić tutaj na izbę przyjęć w szpitalu, tylko powinny być leczone w ambulatorium, w przychodniach. Ale przychodzą z banalnymi rzeczami i to powoduje też powstawanie tutaj kolejek.
Argumentacja jest taka, że w przychodni musi tych parę godzin odczekać, tam jest dużo ludzi, duża kolejka, a tu przychodzą i bez kolejki są załatwiani. No, to jest takie cwaniactwo.
Spora część spośród setki przyjmowanych tu osób to pacjenci, którzy dostali skierowanie na tak zwane zabiegi planowe. Na izbie przyjęć po kilka godzin czekali nieraz na przyjęcie na szpitalny oddział i trudno się dziwić, że byli zdenerwowani. Wkrótce ta sytuacja ma się zmienić. Z myślą o tych pacjentach utworzona będzie druga izba przyjęć, właśnie pod kątem przyjęć planowych.
Nie będą czekali tu wszyscy pacjenci, tylko już ta segregacja będzie zaraz przy przyjęciu.
Ten podział ma usprawnić obsługę pacjentów zarówno na izbie przyjęć S O R, jak i tej do zabiegów planowych. Takie osoby mają z reguły wyznaczony termin przyjęcia do szpitala na dany konkretny dzień. Ponieważ przyjęcia na oddział odbywają się rano, ta izba czynna będzie od godziny siódmej rano do czternastej trzydzieści. Pacjenci nie będą już musieli godzinami czekać na przyjęcie do szpitala.
I tam na przykład pacjent, który wcześniej ma ustalony termin przyjęcia na oddział wewnętrzny czy do zabiegu operacyjnego, już będzie szedł poza SOR-em tam na tą izbę przyjęć planową i już nie będzie czekał, tylko go będzie się przyjmowało do szpitala. Rozładuje nam tą sytuację na SOR-ze.
Wejście do izby przyjęć dla pacjentów planowych będzie obok wejścia na oddział ratunkowy. Dyrekcja szpitala planuje jej uruchomienie najpóźniej z początkiem przyszłego roku. Teraz załatwiane są ostatnie formalności, między innymi odbiór sanepidu.